Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Zapraszam Was dzisiaj na film z pomysłami ciekawymi i kreatywnymi również na wykorzystanie kamieni w ogrodzie. A możemy wykorzystać je na wiele różnych sposobów. Między innymi możemy z kamieni zbudować ścieżkę, która będzie pięknie prowadzić przez ogród. Możemy wykorzystać kamienie do zrobienia murków i ogrodzeń. Możemy wykorzystać też na altanki i na pergole. Kamienie tutaj też będziecie mieli takie pergole zbudowane, altanki, także miejsca do relaksu, do wypoczynku. Kamienie wykorzystuje się też do budowy oczek wodnych. Są przepięknym wykończeniem i dodają bardzo wiele uroku i świeżości ogrodowi. Przy oczkach wodnych możemy wykorzystać kamienie do budowy kaskad i wodospadów, które też będą przyciągać uwagę i tworzyć piękne miejsce w ogrodzie. Obrzeża rabat. Możemy wykończyć przepięknie rabaty, dodając niesamowitego stylu naszemu ogrodowi. Donice i pojemniki z kamieni. No, tutaj też na zdjęciach macie fajne takie wykorzystanie tych kamieni jako donic. To mi się bardzo podoba. Kamienie ogólnie jako dekoracja między roślinami, pięknie skomponowane, pięknie połączone z roślinami i też tworzą takie harmonijne aranżacje ogrodowe. Pamiętajmy też o ogrodach skalnych, gdzie pięknie na przeróżnych wzniesieniach ułożymy kamienie w różny sposób. Tutaj też macie i takie płaskie, zobaczcie, tutaj takie płaskie kamienie, okrągłe kamienie. Też wygląda to rewelacyjnie i można cudownie udekorować nasz ogród takimi kamieniami. Kolejnym pomysłem na wykorzystanie kamieni w ogrodzie to budowa schodów, które można pięknie wkomponować w nasz ogród. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić z kamienia, to są wszelkiego rodzaju dekoracje i elementy dekoracyjne, takie jak ławki, figury, stoły, kule. Możliwości na kamień w ogrodzie jest naprawdę bardzo dużo, więc jeżeli szukacie pomysłów, szukacie inspiracji, to tutaj w tym filmiku mam nadzieję, że chociaż troszeczkę Wam coś do głowy wpadło, coś, co możecie przełożyć na swój ogród. Jeżeli lubicie naturalne materiały, szukacie sposobów na wykorzystanie kamieni w swoich projektach ogrodowych, w swoich ogrodach, to tutaj w tym filmiku na pewno coś troszeczkę znajdziecie i będzie Wam łatwiej coś swojego wymyśleć. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Subskrybujcie kanał, piszcie, co myślicie o kamieniach w ogrodzie, czy macie takie kamienie, czy lubicie kamienie, bo czasami też naprawdę przepiękne są te kamienie. Tutaj te schody cudne, uwielbiam takie nieregularne kształty schodów, coś wspaniałego jeszcze, gdy są obsadzone roślinami, wygląda to przepięknie. Ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję, piszcie, co myślicie o kamieniach i do następnego filmiku. Pa, pa!